Jedź na ryby, mówili! To odpocznie! Śmigłarki wcina!
W ogóle nie ma fal.
Nie ma fal, nie ma fal! Podsiadło chuja się zna!
Są takie momenty, kiedy nie da się siedzieć na balonie. <laughs> To jest jeden z tych momentów, kiedy wybierasz gnój na ziemi niż pływanie w gruzińskiej rzece. Obawiam się, że mogłoby się tak to skończyć. Także tatuś, płynę bezpiecznie na podłodze jak trzeba.
Dbam o niego jak o nikogo na świecie.
Są fale.
Nie ma to jak nagrywać studio z domu z żabką z prostym daszkiem. To nie zawsze się tak da.
Się mundrować. Czy biorą w zimę, czy nie biorą.
Tak.
Zapadają w hibernację, leżą pod korzeniem, nie jedzą do maja. Dopiero w maju się włączają.
Tak.
Bo niemieccy uczeni zrobili badania. Wow! Fale jak na Włocławku.
Co ja mam zrobić? Ja to kocham i tyle, kurwa. A płyniemy, bo tam wisi ryba na wędce. Dobrze, że już nie jestem w pierwszej młodości.
Musisz amortyzatory tu wymienić, bo coś słabe są.
Tutaj już nie ma fal. Pełna naprzód. Dawaj dzwonię do Jędrka, czy ryba wisi.